Dziś walentynki chciałbym Ci podpowiedzieć jedną rzecz. Mianowicie, co by było, gdybyśmy spojrzeli na miłość, na to, co się wydarza w życiu, to, co się pojawia czasami jak piorun z jasnego nieba, to, czego chcielibyśmy, żeby się pojawiło. Gdyby to był wybór. Pomyśl o tym przez chwilę. To nie jest tak, że się w kimś zakochujesz. To nie jest tak, że spotkasz na ulicy upragnioną, wymarzoną osobę. Możesz oczywiście zaakceptować jej kształt, jej zapach. To wszystko jest neurobiologia, feromony. Może ci spodobać tembr, brzmienie jej głosu. Może ci się spodobać wiele rzeczy. Po czym to może być fajny romans, to może być fajna przyjaźń. To może być coś, co jest krótkotrwałe. Z perspektywy siedemnastu lat w związku z tą piękną istotą mam ogromną świadomość tego, że to wszystko jest wyborem. Że miłość jest wyborem. Może jesteś singlem dzisiaj i może twój wybór nie zawsze w pełni świadomy, nie zawsze w pełni, nie jesteś jeszcze osobą decyzyjną, szukasz tej drugiej połówki, ale dziś możesz wybrać siebie, wybrać zadbanie o siebie, o swoje ciało, o swój umysł, o swoje relacje ze sobą, ze światem i wtedy nagle, kiedy się pojawi ta druga osoba, to będzie prawdziwa miłość. Może jesteś dzisiaj w związku. Wybraliście siebie nawzajem. Zdecydowaliście, że to jest wasza komórka, wasza jednostka. Nie komplikujecie sobie życia dziećmi, ponieważ jest to hardcore. Jako ojciec dwójki wspaniałych szkrabów wiem doskonale. I to również jest wybór. Czasami dla wielu osób w każdym wieku to może być wybór taki trochę z zewnątrz. Ale kolejne dziecko i kolejne dziecko zawsze jest wyborem. A więc my wybieramy, czy chcemy żyć sami, czy chcemy żyć z kotem, psem, czy chcemy żyć z dziećmi. To jest zawsze wybór. A więc po jakimś czasie ta wieloletnia, wspaniała miłość mogła się pojawić z jakiegoś mikro, nawet bym tego nie nazwał uczucia, mikronamiętności. Ale mikronamiętności znikają. Pod koniec dnia pozostaje wybór. Czy dalej chcesz być taki, jaki jesteś? Czy dalej chcesz być z tą osobą? Czy dalej chcesz w taki sposób funkcjonować? A więc, moi drodzy, życzę wam najlepszych, wspaniałych walentynek. Bez względu na to, czy jesteście sami, czy jesteście singlami, czy jesteście z kimś, czy jesteście w dużej rodzinie. Życzę wam jak najlepszych wyborów. Tych miłosnych, tych życiowych. Każdych. Trzymajcie się. Kołcz Majk, pozdrawiam.